Moi drodzy, za mną żywy dowód, żywy przykład na to, jak wielką krzywdę możemy sobie zrobić, gdy pogoda nam nie pomaga, a do tego my jeszcze odwalamy głupie decyzje i podejmujemy coś na zasadzie szablonu, bo tak robią sąsiedzi, bo tak zawsze robiłem. Proszę popatrzcie. Zanim opowiem, o co chodzi, na szybko. Mówimy o jednej glebie, o jednym płodozmianie, o jednej pogodzie, o jednym klimacie. I teraz o co chodzi? Na lewym polu, gdzie widać ziemię, bo zostało przyjarane przez suszę, gdzie kłosy nie odbiły się od ziemi, dlatego że, no właśnie, dlatego że ktoś strzelił antywylegacz, o którym ciągle powtarzałem. Na prawym polu, gdzie teraz kwitnie zboże, gdzie jest bardzo ładny łan, gdzie tu też jest totalna kaszana, jeżeli chodzi o ziemię i problem z suszą. I teraz zobaczcie, jak wielką krzywdę robi brak wiedzy, a dokładniej brak zaleceń. Po co ja przez rok czasu, a w sumie to już przez trzy lata, mówię w hektarze wiedzy, doradzam, po to, żeby nie robić takich sytuacji. Po to są moje ostrzeżenia. Dlaczego tutaj nie jest to zrobione? Dlatego, że nie było warunków. Teraz jaki będzie efekt na tym polu? Więcej słomy, większy plon, mniejszy spadek w wyniku suszy. Jaki by nie był, będzie większy, bo to już jest widać. Chociażby jak się schylimy. A tu? Mniejszy plon, większe koszta, większe nakłady, a być może straty. Chyba więcej nie muszę tłumaczyć. Spójrzcie sami. Ktoś powie, fartnęło mu się. Dosyć z takimi głupimi komentarzami. Nie fartnęło. Tu był błąd, tu była niewiedza, tu bardzo często po prostu nikt sobie nie zdawał sprawy z tego, co się dzieje. Tutaj zrobione jak należy, unikano tam, gdzie trzeba było tego uniknąć. Mimo że zobaczcie, mówimy o oddzieleniu tych pól o granicę czterdzieści do sześćdziesięciu centymetrów. Nie mówmy o bajkach pod tytułem tu popadało, tam nie. Nie. Żywy dowód na to, jak wielkie znaczenie ma wiedza w trudne lata, kiedy nie chce padać wtedy, kiedy powinno.